Jo, jo, jo. Polska, Polska. Dzień dobry pani. A pani co tu robi?
Segreguję.
A, segruje. A, no trzeba, trzeba, ktoś musi, nie? O, medale są, nawet za zasługi. I nawet ulica jakaś jest.
Później proszę, bo to dopiero się rozpakowujemy.
Ale ja robię dzisiaj reportaż, teraz. Dzień dobry. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Proszę panią, co pani tu wystawia dzisiaj na tym jarmarku?
Mydło i powidło.
A skąd pani jest?
Wszystkiego po troszku stąd.
Skąd pani jest?
Z Trójmiasta.
Trójmiasto. Znaczy nie, no z jednego miasta. Nie można być z Trójmiasta.
Gdyni, z Gdyni.
Musi być jedno miasto. To tak, ja się dziwię, jak ludzie mówią, z Trójmiasta jest. No przecież jestem z jednego miasta. Albo z Gdańska, albo z Gdyni, albo ze Sopota.
Wspólnota.
No wspólnota jeszcze nie, proszę panią, każdy prezydent jest osobny. Jakby był jeden prezydent na Trójmiasto, to można by tak, może.
Wszystko jest możliwe.
Tak powinno być. No po co nam tyle urzędów, nie? Wie pani, potem trzeba płacić, nie? O, a ile taka ta koło sterowe u pani kosztuje takie?
150.
A tamto? Drugie? Większe.
Ta sama cena.
To sama cena, to sama, tylko ta ma mosiądz jeszcze, no, można założyć, można użyć nawet na jachcie.
Jak co komu wygodnie.
No tak, i co, jak ten jarmark? Niech pani oceni to, bo ile razy pani już była tu na jarmarku u nas?
Oj, ciężko już zliczyć.
No dobra, ale jak to lepiej, gorzej, jak to teraz jest?
No byleby nie było gorzej. Jesteśmy dobrej myśli, także słońce świeci, także wszystkiego dobrego.
Byleby nie było. Słońce świeci. Powodzenia. <laughs> Dziękuję. Wzajemnie. O, koniki są. Ktoś, każdy konia swego ma. No jak widać, tutaj jest kościół Świętej Barbary już widoczny. No na razie to widzę, jeszcze się rozkładają, także nie będziemy im przeszkadzać. Pozdrawiam wszystkich. Tu jeszcze taki jest jeden, co ma jachty. O, tak to wygląda. Telefonia. Jest waga, jest żaba duża i jest Piłsudski. O, Piłsudski też jest. Gdzie jest Piłsudski? O, beczka jest. A to ta beczka do kiszenia kapusty, czy co to jest, proszę pana? Dzień dobry.
Masła.
Pomorska Telewizja Narodowa. A masło? A masło to się jeszcze robi? Ręcznie?
A wsiach gdzieś tam robią.
Bo wie pan, teraz w sklepie pan masła nie kupisz, bo wszystko jest pomieszane z margaryną już. Mhm. No stare tutaj sprzęty. Jak widać, no tu jeszcze nie otworzyli. Dobra. No muszę kończyć. Pozdrawiam wszystkich. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński dla was z jarmarku z Targu Perskiego, tak zwanego Starocie. O. Są same starocie. Nie, nie, ja do pani nie mówię, nie. O.